Witam Państwa bardzo serdecznie na trzecim posiedzeniu Społecznego Trybunału Narodowego do spraw osądzenia zbrodniarzy komunistycznych. Przypomnę, że na dwóch poprzednich tegorocznych posiedzeniach zajmowaliśmy się osobami takich przestępców czerwonych jak Bolesław Bierut za pierwszym razem i Stefan Michnik. Za drugim razem nakładaliśmy infamię na Władysława Gomułkę i prokuratora Zbigniewa Domino, a dzisiaj zajmiemy się trzema osobami, trzema towarzyszami, żeby domknąć historię komunistyczną, historię Polski, historię komunistycznej władzy. A przedmiotem naszych zainteresowań będzie trzeci przywódca państwa komunistycznego, trzeci funkcjonariusz Moskwy, towarzysz niesłusznie czasem nazywany generałem Wojciech Jaruzelski. Moment jest też nieprzypadkowy, bo spotykamy się w Wigilię stanu wojennego, pamiętając przede wszystkim o ofiarach zbrodni popełnionej przez Jaruzelskiego i jego czerwonych kumpli, ale też o zbrodniarzach. I tutaj Wojciech Jaruzelski jawi się jako ten najważniejszy, bez wątpienia numer jeden w ówczesnym komunistycznym państwie podległym Moskwie, skolonizowanym przez Moskwę. Także pamiętamy o ofiarach, staramy się również wobec braku rozliczeń sądowych napiętnować zbrodniarzy. Oprócz Wojciecha Jaruzelskiego infamią, mam nadzieję, obejmiemy jeszcze dwóch innych czerwonych przestępców. Z jednej strony będzie to prokurator Wacław Lange i referat na jego temat wygłosi po mojej lewicy profesor Tomasz Panfil z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego i Instytutu Pamięci Narodowej. Nie wiem, czy w tej kolejności dobrze, dobrze przedstawiłem. Może najpierw I P N, potem, potem K U L. A profesor nie protestuje w obu tych przypadkach, więc chyba obie, obie formy są dozwolone. <laughs> Przeciwko lewicy tylko profesor protestuje i tego się trzymamy, przeciwko komunistom. Natomiast Grzegorz Surdy, nasz kolega z Krakowa, z krakowskiego N Z S u, działacz opozycji demokratycznej, potem też bojownik o prawdę aż do dzisiaj, prawda o tamtych czasach, szeregu funkcji pozwolisz nie wymienię, które pełnisz, a Grzegorz Surdy przyjrzy się postaci żyjącego do dzisiaj U B K z Krakowa Jerzego Stachowiaka. Szkoda, że nie ma go wśród nas, ale też nie spodziewaliśmy się, że, że przyjedzie, żeby się poddać tej naszej procedurze infamii, ale jest z nami też ofiara owego funkcjonariusza U B, Kazimierz Krause. Jeśli można zaprosić pana też tutaj do stołu prezydialnego, to, to będziemy zaszczyceni, jeśli można tylko pomóc w siedzisku. Drodzy Państwo, ja tak krótko przypomnę, um, dlaczego w ogóle powołaliśmy Społeczny Trybunał Narodowy. Powołaliśmy to ciało dlatego, że zobaczyliśmy po prostu po wielu, wielu latach tej Polski pookrągłostołowej, ja ją nazywam P R L-em bis i uważam, że budujemy dzisiaj trzecią Rzeczpospolitą. Zaczynamy dopiero budować trzecią, a nie czwartą, bo do tej pory jednak była kontynuacja P R L-u. Przez te wszystkie lata P R L-u i P R L-u bis widzieliśmy totalną niesprawiedliwość. Widzieliśmy brak jakichkolwiek właściwie działań potępiających, a tym bardziej skazujących zbrodniarzy komunistycznych. Postanowiliśmy na to zareagować, przynajmniej w takiej formule, która jest nam dostępna, czyli symbolicznego skazania na infamię właśnie, czyli na takie no, odrzucenie przez Polaków, wykluczenie z naszej narodowej społeczności. Infamis w dawnej Rzeczpospolitej był pozbawiony jakichkolwiek praw, był poza porządkiem prawnym, nawet kontakty z takim infamisem były zabronione. No, mamy nadzieję, że ci przez nas objęci infamią właśnie tak będą traktowani przez Polaków, bo to jest nasz najważniejszy cel, żeby edukować, żeby uświadamiać Polaków, szczególnie młode pokolenia, no wo- wobec braku wciąż niestety edukacji szkolnej, że w Polsce istniał zbrodniczy system komunistyczny, który dokonywał ludobójstwa na polskim narodzie, ale to nie tylko system, bo to byłoby zbyt proste. Byli konkretni egzekutorzy, byli konkretni zbrodniarze, którzy niestety nie zostali nigdy osądzeni przez sądy Rzeczpospolitej. Mamy nadzieję, że nasze orzeczenia infamii doprowadzą do tego, że nikt już nigdy nie powie o Bolesławie Bierucie, że był prezydentem Rzeczpospolitej, że nikt już nie powie o Władysławie Gomułce, że chciał, żeby Polska rosła w siłę, żeby była państwem niezależnym, że nikt nie powie o Wojciechu Jaruzelskim, że był bohaterem, zbawcą narodu, tym mesjaszem świeckim, komunistycznym, który rzekomo uratował nas przed inwazją sowiecką, bo żadna inwazja sowiecka nam nie groziła. Jak dzisiaj twierdzą na podstawie badań, faktów historycy, ona nie groziła nam nie tylko trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego, ale jest wielce prawdopodobne, że nie groziła nam nawet w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. Dlaczego nam nie groziła? Dlaczego Sowieci nie zamierzali do nas wjeżdżać, czy też stosując terminologię komunistyczną wkraczać, bo oni nigdy nie, nie atakowali, oni zawsze wkraczali, co jest takim niewinnym zjawiskiem. Wkraczali oczywiście po to, żeby wyzwalać, a tak de facto dokonywali zbrojnej agresji. I taka zbrojna agresja dokonała się siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. A to wszystko trwało aż do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego, właśnie okupacja sowiecka. A jak wiemy, sowieckie wojska wyjechały z naszego kraju w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim i to jest właśnie, te sowieckie wojska, myślę, że są wystarczającym dowodem na to, że Sowieci w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym i osiemdziesiątym pierwszym nie musieli do nas przyjeżdżać. Oni tutaj po prostu byli. Oni w liczbie nawet około dwustu tysięcy stacjonowali na terytorium Rzeczpospolitej, komunistyczne, komunistycznej oczywiście. A także te wszystkie teorie, i tutaj przejdę, drodzy Państwo, do, do osoby Wojciecha Jaruzelskiego, towarzysza generała Wojciecha Jaruzelskiego. Te wszystkie teorie mniejszego zła to była, to była bajka wymyślona właśnie przez tego komunistycznego kacyka, dygnitarza, żeby na wszelki wypadek uchronić się przed sądem Rzeczpospolitej pookrągłostołowej.
żeby przerzucić winę na Sowietów, którzy rzekomo parli do tego, żeby właśnie Polskę najechać. No ale właśnie sam fakt ich obecności u nas nie powinien nikogo zmylić, prawda? To jest, to jest historia wymyślona przez komunistów, przez samego Jaruzelskiego. Powiem tak, no nie będę, drodzy Państwo, też um, mam przygotowany cały referat na temat Wojciecha Jaruzelskiego, ale nie sądzę, żeby, żeby, żeby było wskazane czytać, prawda, e, dokładne daty e, wydarzenia związane z, z tym, że czerwonym dygnitarzem. E, Państwo znają tę historię, może tylko e, kilka takich podstawowych faktów i wniosków. Taki, taki wniosek pierwszy, najważniejszy, brzmi: Wojciech Jaruzelski był komunistycznym zbrodniarzem. Nie ma znaczenia fakt, że nie został nigdy skazany przez sądy. Nie trzeba być zbrodniarzem, żeby właśnie trafić pod, pod sąd. On został osądzony, mam nadzieję, przez historię. Dla historii, dla nas tutaj zgromadzonych, myślę wszystkich, jest komunistycznym zbrodniarzem, ale nie tylko, jest też komunistycznym kłamcą. Jest człowiekiem, który przez całe swoje dorosłe życie mijał się z prawdą, twierdząc, że Sowieci i komuniści nas wyzwolili, podczas gdy narzucili nam krwawą, czerwoną okupację. Jaruzelski był jednym z tych, który, którzy od początku do końca służyli właśnie sowieckiemu okupantowi, służyli nawet po y, upadku komunizmu. On dalej y, transportował te wszystkie układy, czerwone układy związane z wojskiem, ze służbami specjalnymi, z wpływami komunistycznymi, transportował z czasów P R L-owskich właśnie przez okrągły stół do tego P R L-u bis. Ale Wojciech Jaruzelski to jest również komunistyczny złodziej. To jest człowiek, który, i które, który sam i jego rodzina ukradli czyjąś własność, żeby później w takiej willi przy ulicy Ikara zamieszkać. I to są te trzy podstawowe elementy, które, które określają towarzysza generała Wojciecha Jaruzelskiego i powodują, że chcielibyśmy, żeby został ową infamią objęty.
Z tych trzech powodów. Ja tylko rozwinę może niektóre wątki. Wojciech Jaruzelski to jest nie tylko krwawy stan wojenny. On wraca jako dziecko Syberii odmieniony, wraca do rzeczywistości tej Polski już socjalistycznej, ludowej, przestając być ofiarą, a stając się czynnym funkcjonariuszem komunistycznym. I jego droga wiedzie przez walkę z żołnierzami, których dzisiaj nazywamy żołnierzami wyklętymi, niezłomnymi. On między innymi obstawia wybory do Sejmu Ustawodawczego w rejonie Piotrkowa Trybunalskiego. Tam właśnie, jak relacjonuje sam, spotyka się z bandami reakcyjnego podziemia. On jest po drugiej stronie, bo jeśli bandy reakcyjnego podziemia nazwiemy polskim wojskiem, jeśli uznamy, że to są ci, którzy stali na straży polskiej wolności i niepodległości, to jak nazwiemy Jaruzelskiego? No właśnie to jest ten moment zdrady. On jest nie w szeregach Wojska Polskiego, tylko w szeregach Ludowego Wojska Polskiego, a to jest zupełnie inna formacja. Warto wspomnieć, mówiąc o towarzyszu generale, że jest nie tylko funkcjonariuszem, ale także tajnym współpracownikiem zbrodniczej informacji wojskowej o pseudonimie Wolski, T W Wolski. Czyli nie tylko pracuje, ale także gorliwie donosi na swoich kolegów. Wojciech Jaruzelski to jest również sprawca odrzydzania Ludowego Wojska Polskiego, aż dziw bierze, że tak kochany do dzisiaj właściwie przez środowiska związane z Gazetą Wyborczą i samego Adama Michnika. Przecież był to po prostu antysemita. Towarzysz Wojciech Jaruzelski był antysemitą. Potem mamy rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty, nie wydarzenia, wypadki, tylko krwawa rozprawa z polskimi robotnikami. W końcu stan wojenny, ponad sto ofiar. Oczywiście te ofiary musimy liczyć nie przez najbliższy rok od trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, ale de facto do samego końca, czyli do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. To są wstępne szacunki. Myślę, że, myślę, że ofiar było znacznie więcej. Ofiar właśnie towarzysza generała Wojciecha Jaruzelskiego. To są z jednej strony ofiary śmiertelne, Z drugiej strony to są wszyscy ci wyrzuceni z pracy, wszyscy ci pozbawieni środków do życia, wszyscy ci zmuszeni do wyjazdu z Polski komunistycznej, którzy bardzo często nie wrócili, dostali wilczy bilet i, i nie mieli drogi powrotu. To są wszystko tak zwane zasługi Wojciecha Jaruzelskiego. No i w końcu, drodzy Państwo, tak zwana transformacja ustrojowa, czyli de facto transformacja systemu, ludzi, układów właśnie do czasów innych, czasów nam współczesnych i sprawa nie mniej hańbiąca od tych już wymienionych, czyli objęcie prezydentury tego rzekomo odmienionego państwa, ale właśnie fakt, że Jaruzelski zostaje prezydentem, świadczy najlepiej o tym, że zmieniło się tyle, że właściwie nic się nie zmieniło. Możemy wymienić Kiszczaka i Siwickiego, którzy również pełnili swoje poprzednie funkcje. Kiszczak zawiadywał dalej po okrągłym stole, po wyborach czerwcowych służbami specjalnymi. Siwicki dowodził wojskiem. Wszyscy trzej to są zbrodniarze komunistyczni. Jeden tylko e, lekko muśnięty przez wymiar sprawiedliwości, ale wiemy, że skutecznie się odwołał od jednego, jedynego wyroku, który na niego został e, wydany. E, Drodzy Państwo, no w końcu lata, e, lata dziewięćdziesiąte i dwutysięczne, w których żyjemy. To jest okres dalszego hołubienia towarzysza Wojciecha Jaruzelskiego. To jest, to jest uważanie go za człowieka wybitnego, za człowieka honoru. To jest szanowanie go jako właśnie prezydenta Rzeczpospolitej. W końcu zostaje, to jest ostatnia jego funkcja państwowa, doradcą kolejnego prezydenta Rzeczpospolitej Bronisława Komorowskiego, specjalista podobno od spraw zagranicznych, szczególnie od relacji z Rosją, w końcu pochowany z honorami państwowymi, wojskowymi i również niestety kościelnymi. dwudziestego piątego maja to jest data, data śmierci Jaruzelskiego. Szczęśliwie ten dwudziestego piątego maja dzisiaj przez Polaków nie jest obchodzony, bo mamy inny moment związany właśnie z tym konkretnym dniem i miesiącem, to jest śmierć rotmistrza Witolda Pileckiego. Szczęśliwie, szczęśliwie jednak Jaruzelski nie ukradł nam dla nas ważnego święta, momentu tragicznego, ale w którym ginie nasz prawdziwy bohater, w przeciwieństwie właśnie do Jaruzelskiego, zdrajcy polskiej sprawy. Jaruzelski, tak jak mówiłem, to jest, to jest również kłamca, to jest człowiek, który zaprzeczał między innymi, i to jest chyba najstraszniejsze w ogóle w jego życiorysie, jeśli mogę tak powiedzieć, straszniejsze jeszcze od tego, co przyniósł stan wojenny. To jest to, co planowano zrobić z komunistyczną Polską, za czym stał właśnie towarzysz generał. On pragnął, żeby Polska ówczesna przestała istnieć. On się zgadzał na to, żebyśmy stali się poligonem nuklearnym. W momencie wybuchu wojny atomowej Jaruzelski godził się na to, żeby Polaków zmieść z powierzchni ziemi. On i jego towarzysze, towarzysze zapewne by się uratowali, gdzieś pochowali w jakichś wybudowanych wcześniej schronach. Warto o tym pamiętać, szczególnie w kontekście jego rzekomego bohaterstwa, jego odwagi. Zresztą liniowym żołnierzem był bardzo słabym, za to właśnie gorliwym donosicielem. Ale myślę, że bardzo ważnym i istotnym kontrapunktem dla towarzysza Wojciecha Jaruzelskiego jest dzisiaj generał, generał Ryszard Kukliński. To był człowiek, który właśnie jako jeden z tych najważniejszych powstrzymał tę trzecią wojnę światową, tę wojnę nuklearną. No i słynne słowa, które warto chyba przywołać, słowa towarzysza generała Wojciecha Jaruzelskiego. Jeśli uznać Ryszarda Kuklińskiego za bohatera, to kim my jesteśmy? No, no, kim oni byli, kim oni powinni być dzisiaj w naszej świadomości? Polskimi zdrajcami, zdrajcami polskiej sprawy, zbrodniarzami komunistycznymi. I jeszcze jeden taki drobny fakt, drodzy Państwo. Mamy czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku.
I wtedy zapomniane chyba trochę przez nas wszystkich słowa, które wypowiedział towarzysz generał Wojciech Jaruzelski. On powiedział w reakcji na rozpoczęcie procedury lustracyjnej w polskim Sejmie, realizacji uchwały sejmowej przez ministra Antoniego Macierewicza, powiedział, i to zostało nagrane, to można odszukać, nie tak przecież się umawialiśmy. Co obnaża właśnie konstrukcję okrągłego stołu. O co w tym wszystkim chodziło? Chodziło o to, żeby zachować wpływy takich osób jak towarzysz generał. To się niestety w dużej mierze udało, ale dzisiaj jesteśmy po to, żeby spróbować tę historię odwrócić, żeby właśnie z bohatera zrobić zdrajcę, żeby uznać tego funkcjonariusza i donosiciela człowiekiem niegodnym, człowiekiem niegodnym bycia Polakiem, komunistę, na którego należałoby nałożyć infamię. Mam nadzieję, że taki będzie werdykt Społecznego Trybunału Narodowego, który, nad którym zastanowimy się po zakończeniu wszystkich naszych prelekcji. Tyle ode mnie.